Siema, z tej strony Minecraft Nozel, jest ze mną Czereśnik. Yy, dzisiaj chcieliśmy przedstawić Wam nasz serwer z Minecrafta, mm, frakcję, frakcję Survival.
Siema.
Yy, dodaliśmy parę zmian, jak widać jest texture pack. Yy, więc tak, może zacznijmy od spawna. Rodzimy się na tym klocku diamentowym, możemy spaść tu do wody. Tu mamy wszystkie posągi. Tu klikając prawym w tabliczkę możemy wejść na jakieś, yy, na arenę. Na przykład tu mamy areny, Wojna Zamków, Apokalipsa, arena P V P grecka, która jest nieaktywna. Yy, tu jest bar, w którym możemy się uchlać. Tu są wszystkie zasady, jak regulamin. Yy,
Mówi.
tak, tu teraz jak to? Yy, tu są darmowe itemy, klikamy w guzik, one same spadną. Yy, następną rzeczą jest, mm, tu jest tam jedno przejście. Mm, nie wiem, co tu się stało, ale jest tajemne przejście, mm, w którym jest taki bar.
Ojojoj, ale śmieszne.
Tak.
E?
No to cześć. No wyjdź teraz. No chodź.
Co? Ej, jak mogłem?
Yy, więc teraz tak, tu jest taki mały park. I za czerwoną linią jest już P V P i nie ma kuboida. Tu jest ogromny las, w którym możemy sobie ścinać drzewa do woli.
Można?
Można. Yy, tu jest kopalnia główna. Zaraz wam powiem, o co w niej chodzi, ponieważ te, yy, jak widzicie, wszędzie, nie wiem, na przykład yy, widzę, że już gracze tu pochodzili, ale zaraz znajdziemy jakiegoś diamenta, ponieważ ta jaskinia była ręcznie robiona. Zaraz wam pokażę, bo nikt na pewno tych diamentów wszystkich nie zebrał.
And you.
Um, Gicek, co masz żauna?
<laughs> Czasem tak bywa, gdy się uchleje mleka w Minecrafcie. Spróbuj tego, baby.
No, o, jak widzieliście, znalazłem żelazo. Um, diamenty są poukrywane, często są też w takich miejscach niewidocznych dla gracza, jak nie wiem, tu, nie wiem, e, tu może będą, nie wiem, po prostu są poukrywane wszędzie. E, trzeba szukać. Trzeba mieć po prostu talent, ponieważ one są naprawdę pokrywane. Ja sam nie pamiętam, gdzie je wsadzałem już. Zaraz. No dobra, nie pamiętam. Jak widzicie, teksturpaki są zmienione, ponieważ są to serwer, serwerowe teksturpaki. Zalecam je pobrać.
Ym, co jeszcze takiego? Tu jest ekspiarka.
Siedem.
Klikamy w guzik.
Ludzim bandy.
Możemy sobie z tym spamować. No i po prostu spada nam exp. Możemy sobie zbierać na coś. I na przykład yy,
Serw się dopiero rozwija.
no. Więc serdecznie zapraszamy. I P wszystko w opisie będzie. Yy, dziękujemy.